Poważna sprawa, kochani, nie mamy już w tym miesiącu pieniędzy, musimy zacisnąć pasa, czyli zrezygnować z przyjemności. Takich jak jedzenie.
Mam inny pomysł, taki trochę poza prawem hehehe.
Mamy towar, masz pieniądze?
Skąd mam wiedzieć, że jesteś tym, za kogo się podajesz?
Powiedz, jak się nazywam.
Heisendog.
Yo, tak jest, to jest heisendog, pokaż kasę. Yo, spadamy.
Bardzo ładna torebeczka, młody, chętnie zajmę się tymi przysmakami.
No tak, tak by było, nie zmyślam. To chyba nic nie będziemy jeść.
Chwila, ja mam pomysł, zarobimy robiąc trendy na TikToka, zajmę się tym. Hej, widzowie fani, dziś zobaczymy, komu uda wygrać się nagrody, a komu nie. Ja zaczynam. Okej, zobaczymy, jak nam idzie.
Może spróbuję sprzedać swoje ciuchy w internecie na live'ach. Hejka, hejka, dziś mam dla was takie oto ubranka. Tą przepiękną sukienkę nosiłam głównie do polowania na ptaki, ale jest w świetnym stanie.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Okej, pora na ostateczność, idę odwiedzić najbliższy lombard i zobaczę, ile dostanę pieniędzy. Witam, ile dostanę za to wszystko.
Panie, co mi pan wyskakuje? Rozejrzyj się pan, ale no dobra, masz pan tysiąc złotych i ani grosza więcej.
Niestety nie udało się zdobyć pieniędzy, musimy zrobić burrito z Michałka.
Okay.
Spokojnie, oczywiście żartuję, mam coś dla was.